Chodźcie tutaj, chorzy, chodź. Każde zniewolenie, zniewolenie, każdy zniewolony demonicznie, każdy zniewolony demonicznie człowiek, chodźcie tutaj. Każdy, który jest męczony przez demony, przez choroby, chodź do mnie teraz tutaj. Każdy człowiek zdemonizowany, zapraszam.
Święty Bóg,
Demonizowanie to nie jest grzech.
zasiada na
Demonizowanie to jest problem, ale nie grzech.
Święty Bóg zasiada pośród nas. Święty Bóg, On bierze mnie w obronę.
Przynoś Bogu swój problem teraz. W imieniu Jezusa, diable, zabieraj łapy od ludzi Bożych.
Mu nie jestem sam.
W imieniu Jezusa, opresja, won! Won opresja, won opresja, won opresja! Przeklęty duchu odrzucenia, won, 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 won! Won od niego!
Święty Bóg zasiada
Zabieraj swoje łapy! Won, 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 won!
Święty Bóg,
Akabara, ramasa, każda choroba, bądź przeklęta, ciało przyjmij uzdrowienie. Teraz namaszczenie Bożego Ducha, namaszczenie do uzdrowienia. Zdrowe organy. Ja przeklinam zarazki, przeklinam wirusy, chorobotwórcze działania jakiekolwiek w ciele.
zastąpił Pan.
Teraz, teraz, won, won. Każda choroba musi się skończyć. Każda niemoc w imieniu Jezusa. Przeklęta demoniczna siła stojąca za niemocami ciała. Wyjdź, wyjdź! Zostaw ją, zostaw ją.
Święty Bóg,
Zabraniam ci działać.
Bóg swojej chwały zmywa.
Zabraniam ci działać. W imieniu Jezusa. Ciało przyjmuj pełne uzdrowienie.
Święty Bóg gromadzi dzieci swe.
Pełne uzdrowienie. Pełne uzdrowienie. Pełne uzdrowienie. Pełne uzdrowienie. Boko rama rala rada kaba rama kaba da rama na rada Jesus Christ. Holy Spirit. The Holy Spirit. Holy Spirit.
Święty Bóg, Święty Bóg zasiada na Syjonie.
Michał. Michał, chodźcie tutaj do mnie. Modlimy się o ludzi. Keba rama kaba jaba rama kara. Kładź, kładźcie ze mną ręce na ludzi.
Święty Bóg zasiada pośród nas. Święty Bóg
W imieniu Jezusa, ty przeklęty duchu wycofania, przeklęty duchu niedowiarstwa, ty przeklęty duchu, zabieraj swoje łapy od niej. A teraz mówię do ciebie, przekleństwo pokoleniowe wypowiedziane przez jej rodziców, won! Łamię twoją moc, rozrywam cię u podstawy, zabieraj twoje łapy, won, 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 won! Sandra, połóż na nią ręce. Uwalniaj radość, uwalniaj radość. Ty przeklęta demoniczna siła umieszczona w tym miejscu. W imieniu Jezusa rozkazuję ci, abyś przestała działać. Mózg, wracaj do normy. Mózg, wracaj do normy. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. Ciało przyjmuj teraz pełne uzdrowienie. Pełne uzdrowienie. Pełne uzdrowienie. W imieniu Jezusa. Pełne uzdrowienie. Ból. Ja przeklinam ciebie, nakazuję ci odejść teraz. W imieniu Jezusa. Wszelki problem w tym miejscu rozkazuję ci wyjść. W imieniu Jezusa przeklinam każdą formułę. Każdą demoniczną formułę. Jakakolwiek forma. Czy to jest nowotwór, czy to jest jakakolwiek inna forma, ja to przeklinam teraz. Teraz. Ty demonie, stojący za jakąkolwiek formą zniszczenia W tym ciele wyjdź teraz. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. Mówiłem do ciebie ostatnio. Przypominam ci, nie masz żadnej władzy nad nim. Ty przeklęty demonie kompromisu, związuję cię teraz, nakazuję ci wyjść. Zostaw to teraz. Zostaw. Zostaw. W imieniu Jezusa. Ja związuję cię mocarzem. Związuję cię mocarzem. Nakazuję ci, zostaw to teraz. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa.
Wzywamy Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, wzywamy Twojej krwi, Twojej krwi.
W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. Ja mówię mocny ośrodek decyzyjny. Mocny ośrodek decyzyjny. Mocny ośrodek decyzyjny. W imieniu Jezusa. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Michał, módl się dalej o niego. Usiądź sobie na krześle, Michał się będzie dalej modlił. Ja przeklinam każdą chorobę, każdą niemoc w imieniu Jezusa. Diable, nie pozwalam ci dotykać tego ciała, nie pozwalam ci dotykać tej duszy przez moc imienia Jezus. Ciało przyjmuj teraz pełne uzdrowienie. Dusza bądź zdrowa w imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa rozrywam teraz bezprawne więzy diabelskie uwolnione przez złe słowa do niej. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. Siła, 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 siła życiowa, siła życiowa, siła życiowa. Ciało, pełne uzdrowienie. Każda choroba wycofuj się. Infekcje wycofujcie się. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. Bóle, odsuńcie się teraz. W imieniu Jezusa. Won! Każdy ból, każdy ból, każdy ból, każdy ból.
Święty, wszechmogący, pełen mocy i pełen czci.
Usuń się teraz, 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 teraz. Beatka, módl się.
Święty, wszechmogący, pełen mocy i pełen czci.
Ja przeklinam każdą chorobę. Ja przeklinam każdą niemoc. W imieniu Jezusa Chrystusa. Ja zabraniam działać ten w jakikolwiek sposób. W imieniu Jezusa.
Święty, wszechmogący, pełen mocy i pełen czci.
Diable, zabieraj łapę od niego. W imieniu Jezusa ciało przyjmuj pełne uzdrowienie. Pełne uzdrowienie. Pełne uzdrowienie. Pełne uzdrowienie. Namaszczenie do uzdrowienia. Namaszczenie do uzdrowienia.
Święty, wszechmogący, pełen mocy i pełen czci.
Do ciała. Do ciała. Ciało. Pełne uzdrowienie.
Święty, wszechmogący, pełen mocy i pełen czci.
Ja przeklinam każdą chorobę i niemoc. Każdą chorobę i niemoc. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. The Lord, Jesus Christ.
Święty, wszechmogący, pełen mocy i pełen czci.
Robert, usiądź z Panem. Niech ci powie szczegóły i módl się o każdy ze szczegółów. W imieniu Jezusa. Ja uwalniam w tej chwili namaszczenie wyzwoleńcze.
Święty, wszechmogący, pełen mocy i pełen czci.
Namaszczenie wyzwoleńcze do przekraczania granic, które nie były przekraczane do tej chwili. Ja rozbijam bezprawne więzy. Ja przeklinam każdą formułę religijną, każdą formułę kompromisu.
Święty, wszechmogący, pełen mocy i pełen czci.
Diable, zabieraj łapy z niego. Nie ma żadnej władzy nad Bożym człowiekiem. W imieniu Jezusa. Ja w imieniu Jezusa ustanawiam prawidłowe przepływy finansowe teraz.
Święty, wszechmogący, pełen mocy i
W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa Chrystusa. W imieniu Jezusa Chrystusa. Duchu Święty, Niech każda dziedzina jego życia w tej chwili zostanie podniesiona do rangi Twojego zwycięstwa. W imieniu Jezusa Chrystusa. W imieniu Jezusa. Ja rozbijam w tej chwili wszelką demoniczną siłę przekleństwa wypowiedzianą kiedykolwiek do jego życia. Teraz w imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. Jesus Christ. Jesus Christ. Holy Spirit. Nowy człowiek, nowa siła, nowa formuła zrozumienia. Każda choroba usuń się. Każda choroba bądź przeklęta. Każda niemoc bądź przeklęta w imieniu Jezusa. Ja w tej chwili łamię demoniczne siły wpływu. W imieniu Jezusa. Wszelkie bóle, wszelkie niemoce, usuńcie się. Ja nakazuję organom wewnętrzne, pracujcie prawidłowo. W imieniu Jezusa. Maka bara bala para la Jesus Christ. Halleluja. Monika, usiądź. Nie odnowię jeszcze, módl się dalej. Ora Madre de Jesus Christ, Sakara Madela Christ. Duchu żywego Boga, wypełniaj go. Wypełniaj go Twoją siłą, Twoją mocą, Twoim zdecydowaniem, Duchu Święty. Ty doprowadziłeś go do miejsca, w którym poznał Ciebie. Niech Twoja moc i Twoja obecność go wypełniają. Ja przeklinam każdą niemoc w ciele, wszelką chorobę i niemoc. Ja nakazuję, aby twój mózg był silny i zdrowy. Mięśnie macie być silne i zdrowe. Odporność organizmu ma być silna i zdrowa. W imieniu Jezusa. Ciało zdrowe, serce, serce, serce masz być w pełni sił. W pełni sił serce. W pełni sił serce. W imieniu Jezusa. Ja teraz mówię do Ciebie, przeklęty duchu ubóstwa. Związuję Cię, nakazuję Ci zabrać łapy od jego życia. W imieniu Jezusa. Ja mówię, że w tej chwili każda demoniczna siła stojąca na drodze rozwoju finansowego, ona jest złamana przez moc imienia Jezus. Przez moc imienia Jezus, Ojcze, my powołujemy przepływ finansowy do jego życia. Miejsce pracy, miejsce zaopatrzenia finansowego, Duchu Święty. My powołujemy z nieba dom dla niego. Dom, Ojcze, dom, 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 rodzina, dom, dom, rodzina. Ojcze, prowadź go w miejsce pełnego zaopatrzenia. Prowadź go w miejsce pełnego zaopatrzenia. Zachowaj go od ludzi przewrotnych i złych z dala, Ojcze. Zachowaj go, Ojcze, stawiaj na jego drodze mędrców. Ojcze, zachowaj go od wszelkiej religii. Ojcze, wypełniaj go Twoją mocą, Twoim światłem. A Ty, przeklęty duchu świata, nie pozwalam Ci dotykać jego umysłu. Nie pozwalam Ci dotykać jego emocji i decyzji. Nowy człowiek, nowy człowiek. Ja przeklinam wszelkie zniewolenie, wszelką niemoc w ciele, wszelką niemoc i zniewolenie w duszy. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. Only the Lord. Duchu Święty, wypełniaj ją. W imieniu Jezusa. Ty przeklęty duchu troski, nakazuję Ci odejść od niej. Zabieraj swoje łapy. W imieniu Jezusa. Przeklęty duchu porażki, zabieraj łapy od niej. Zabieraj łapy w imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. My ustanawiamy w tej Chwili przepływ Bożej mocy do jej przyszłości, do jej przyszłości, do jej przyszłości, przepływ mocy do jej przyszłości, do jej przyszłości. W imieniu Jezusa. Ja mówię przychylność ludzi, przychylność prezydentów. W imieniu Jezusa. Ja ustanawiam w tej chwili zdaną sesję egzaminacyjną. Ja ustanawiam w tej chwili to w imieniu Jezusa. Przez potężne imię Jezus. W imieniu Jezusa. Ja mówię czynny umysł. Umysł, który dobrze pamięta rzeczy. W imieniu Jezusa. Duchy nieme i głuche. Rozkazuję wam, odsuńcie się od niej teraz. Won! W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. Duchy podłe, wszystkie duchy bałwochwalcze. Won! Won! Odsuwajcie się od jej umysłu. W imieniu Jezusa. Umysł.